Wybuch pandemii COVID-19 w marcu 2020 roku przyniósł nowe, niespotykane do tej pory wyzwania, z jakimi musiała się zmierzyć władza publiczna, czy szerzej administracja publiczna, ponieważ trzeba było przede wszystkim odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób, na jakiej podstawie prawnej władza publiczna ma podejmować działania zmierzające do ograniczenia praw i wolności człowieka i obywatela, jaką podstawę prawną przyjąć, tak żeby podejmowane środki natury administracyjnej, które trzeba było zastosować w celu zmierzenia się z tak dużym zagrożeniem, jakim była pandemia COVID-19, tak żeby one okazały się skuteczne, prawda? Tak żeby się okazały efektywne, tak żeby rzeczywiście państwo mogło zastosować te wszystkie narzędzia, te wszystkie metody, jakimi było w stanie operować w tamtym czasie. A więc trzeba było znaleźć odpowiedź na pytanie o podstawę prawną podejmowanych działań, tak żeby te działania okazały się działaniami skutecznymi. I tutaj podstawową kwestią, z którą musieli się zmierzyć politycy w marcu 2020 roku, to była odpowiedź na pytanie, czy pandemia COVID-19 uzasadnia wprowadzenie stanu nadzwyczajnego w rozumieniu konstytucyjnym, to znaczy stanu klęski żywiołowej, stanu wyjątkowego lub też stanu wojennego. Z tych trzech kategorii stanu nadzwyczajnego, które zna nasza konstytucja, do wprowadzenia stanu, do zmierzenia się ze stanem, zagrożeniem, jakim była pandemia COVID-19, właściwie był de facto tylko stan klęski żywiołowej. Co prawda pojawiły się wówczas w doktrynie poglądy, zgodnie z którymi można było też wprowadzić stan wyjątkowy, ale uważam, że nie były to poglądy trafione, choć rzeczywiście przebieg pandemii mógł spowodować chociażby zamieszki na dużą skalę, czy zagrożenie bezpieczeństwa i porządku publicznego na tak dużą skalę, że rzeczywiście wprowadzenie stanu wyjątkowego byłoby koniecznością. Najbardziej jednak właściwym rozwiązaniem w marcu 2020 roku było wprowadzenie stanu klęski żywiołowej. To jest taka kategoria stanu nadzwyczajnego przewidziana w naszej konstytucji, która może być zastosowana właśnie w sytuacji albo katastrof naturalnych, albo w sytuacji awarii technicznych, które noszą znamiona klęski żywiołowej. Nie ulega wątpliwości, że choroba zakaźna, jakim jest COVID-19, jest tego rodzaju zagrożeniem naturalnym, typu naturalnego, które uzasadniało wprowadzenie stanu klęski żywiołowej wówczas w marcu 2020 roku. Uważam, że to było rozwiązanie najwłaściwsze. Można było wówczas na podstawie owego reżimu prawnego, jaki daje nam stan klęski żywiołowej, stosować różnego rodzaju w zgodzie z prawem, w zgodzie z konstytucją, w zgodzie z poszczególnymi ustawami różnego rodzaju środki głęboko ingerujące w sferę praw i wolności człowieka i obywatela, tak żeby potem one nie były podważane przez sądy. Wybrano rozwiązanie inne. Mianowicie wybrano tego rodzaju rozwiązanie, że wprowadzono tak zwany stan epidemii. To jest taki szczególny administracyjno-prawny środek funkcjonujący na podstawie ustawy z 2011 roku o chorobach zakaźnych, który to jednak stan epidemii nie jest stanem nadzwyczajnym. W związku z tym nie uzasadnia podejmowania jakichkolwiek nadzwyczajnych środków prawnych, których państwo nie jest w stanie podjąć, zastosować w okresie jego normalnego funkcjonowania. Można więc powiedzieć, że z punktu widzenia konstytucyjnego wprowadzenie stanu epidemii w marcu 2020 roku niczego nie zmieniło, ponieważ nie dało jakichś nowych super narzędzi w ręce władz publicznych, a jeżeli decydenci polityczni twierdzą, czy twierdzili, że takie narzędzie się pojawiło, to jest to twierdzenie nie do końca prawdziwe. Dlatego, że co prawda wprowadzono wówczas przepisy prawne, na podstawie których władza publiczna uznała się za właściwą do podejmowania głębokiej ingerencji w sferę naszych praw i wolności, tylko potem się okazało, że to są działania niekonstytucyjne. Dwie sfery chciałem Państwu, o dwóch sferach działania władzy publicznej chciałem Państwu powiedzieć. Mianowicie pierwsza sfera to sfera działalności gospodarczej, chyba najbardziej bolesna, ponieważ okazało się, że w drodze decyzji administracyjnych nagle zamknięto przedsiębiorcom możliwość prowadzenia różnego rodzaju biznesów, zwłaszcza usług gastronomicznych. No i nagle okazało się, że likwidowane są miejsca pracy, zamykane są przedsiębiorstwa i ludzie nie mają z czego żyć, a trzeba na przykład opłacić czy składki ZUS-owskie, czy zrealizować obowiązki podatkowe, czy też płacić istniejące zobowiązania natury finansowej. Potem przyszły kolejne tarcze ochronne, ale na początek to był duży rzeczywiście problem.
Z konstytucyjnego punktu widzenia tego rodzaju działalność władzy publicznej, która polegała na zawieszeniu działalności gospodarczej wielu przedsiębiorców, było działaniem niekonstytucyjnym. W żaden sposób Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej nie pozwala na to, żeby w drodze administracyjnej, bez odpowiedniej podstawy prawnej, bez wprowadzenia stanu nadzwyczajnego, tego rodzaju rozwiązania podejmować. To stanowisko, które w tej chwili Państwu prezentuję, doczekało się potwierdzenia w późniejszym orzecznictwie sądowym. Ci przedsiębiorcy, którzy później zakwestionowali decyzje administracyjne przed sądem, na podstawie których nałożono na nich obowiązek zamknięcia prowadzonych biznesów, z tego co mi wiadomo, te sprawy wygrywali. Musieli wygrywać, dlatego że sądy nie miały innego wyjścia. Sądy spotkały się z tego rodzaju sytuacją, w której podstawą zawieszenia wolności działalności gospodarczej było rozporządzenie wydane bez odpowiedniego umocowania natury ustawowej i wydane w sposób niezgodny z konstytucją. Dlatego też ci przedsiębiorcy, którzy poszukiwali ochrony sądowej, z tego co mi wiadomo, z reguły doczekali się skutecznej ochrony swoich praw. I te działania okazały się niekonstytucyjne. Druga kwestia, z którą spotkaliśmy się my wszyscy w pierwszych tygodniach pandemii, to konieczność zasłaniania ust i nosa w miejscach publicznych. Przez wiele, wiele tygodni tego rodzaju obowiązki, które wynikały tylko i wyłącznie z litery rozporządzenia, były obowiązkami nałożonymi przez prawodawcę w sposób sprzeczny z konstytucją. I te osoby, które kwestionowały środki karne, mandaty nałożone na nieprzestrzeganie przez nie reżimu sanitarnego, też swojego interesu prawnego przed sądami poszukiwały w sposób skuteczny, bo sądy przyznawały z reguły im rację, ponieważ musiały taką rację przyznać, ponieważ te przepisy zostały wydane w sposób sprzeczny z konstytucją. Dlatego można powiedzieć, że kwestia ingerencji w sferę praw i wolności człowieka i obywatela była tą kwestią, która interesowała nas wszystkich w sposób taki dotykała nas w sposób najboleśniejszy. I to była kwestia, która pod względem prawnym nie została odpowiednio przygotowana. Została złamana i litera konstytucji, i litera ustawy, litery ustaw, które chronią nasze prawa i wolności. Dlatego też ten sposób działania władzy publicznej w pierwszych miesiącach, w pierwszych tygodniach pandemii COVID-19 należy ocenić w sposób bardzo, bardzo krytyczny. Odpowiednie umocowanie prawne, ustawowe pojawiło się dopiero później, a i powiadam, nie do końca to umocowanie prawne jest właściwe, ponieważ różnego rodzaju rozwiązania, które cechują się zawieszeniem praw i wolności człowieka i obywatela, mogą być zastosowane tylko w ramach reżimu stanu nadzwyczajnego, w ramach reżimu stanu klęski żywiołowej, który nie został wprowadzony, w związku z tym nie dawał podstaw władzy publicznej do stosowania tego rodzaju środków natury administracyjnej. De facto kwestię oceny tych środków należy już pozostawić przyszłości. Zobaczymy, czy w przyszłości sądy w sposób należyty zmierzą się z tym stanem prawnym, jaki obowiązuje nominalnie jeszcze po dzień dzisiejszy, ponieważ cały czas jeszcze z tego, co mi wiadomo, obowiązuje stan epidemii, jeszcze nie został zniesiony całkowicie, chociaż zostały zniesione takie dalej idące, najboleśniejsze środki natury sanitarnej, a przede wszystkim został zniesiony obowiązek zasłaniania ust i nosa w miejscach publicznych. Natomiast te działania, które były podejmowane w sposób niekonstytucyjny, bezprawny, być może doczekają się oceny sądowej, być może kiedyś doczekają się oceny przed Trybunałem Stanu. Tutaj mówimy o osobach sprawujących funkcje najwyższych organów państwowych. Jeżeli taka wola polityczna w przyszłości zaistnieje, to wówczas osoby odpowiedzialne za tego rodzaju bezprawne działania mogą być pociągnięte do odpowiedzialności konstytucyjnej. Druga kwestia, którą należy podnieść i z którą musieli się zmierzyć politycy na wiosnę 2020 roku, to była kwestia wyborów prezydenckich. Na dzień 10 maja 2020 roku zostały zaplanowane wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i już w trakcie trwania kampanii prezydenckiej pojawiło się zagrożenie pandemią, został ogłoszony stan epidemii. W związku z tym politycy musieli odpowiedzieć na pytanie, co dalej, jak wybrnąć z tego problemu.
Pierwszym pomysłem forsowanym przez środowiska rządowe było dotrzymanie terminu 10 maja 2020 roku, przy czym ze względów sanitarnych proponowano i nawet podjęto próbę uchwalenia odpowiedniej ustawy w tym zakresie, by te wybory zostały przeprowadzone w trybie korespondencyjnym. Stąd popularna nazwa wybory pocztowe czy wybory korespondencyjne. Ustawa, która miała stanowić podstawę do przeprowadzenia tych wyborów, nie została odpowiednio wcześniej uchwalona. W związku z tym nie było szansy, aby te wybory przeprowadzić w trybie korespondencyjnym. Co prawda Poczta Polska S.A. podjęła jeszcze przed wejściem w życie odpowiednich przepisów działania na rzecz przeprowadzenia wyborów. Między innymi żądała od dysponentów danych osobowych przekazania Poczcie Polskiej bez należytego zabezpieczenia, o ile mi wiadomo, tychże newralgicznych danych, czego nie mogła czynić i słusznie dysponenci danych osobowych, burmistrzowie odmawiali tego rodzaju żądaniu. Ostatecznie do tych wyborów nie doszło. Natomiast innym problemem, jaki się w związku z tym pojawił, no to odpowiedź na pytanie, co dalej. Skoro wybory się nie odbyły, no to trzeba było dalej tę procedurę wyborczą jednak jakoś przeprowadzić. W drodze takiego lekkiego konsensusu pomiędzy rządem i opozycją podjęto decyzję, że te wybory odbędą się na przełomie czerwca i lipca, tuż przed wakacjami, czy już tak naprawdę w pierwszych dniach wakacji 2020 roku. I w sumie ten termin nie był kwestionowany przez środowiska opozycyjne, a przynajmniej nie był kwestionowany w sposób stanowczy. I te wybory się rzeczywiście odbyły, jak wiemy. Problem z punktu widzenia prawnego jest tego rodzaju, że ustawa stanowiąca podstawę tych wyborów została uchwalona bardzo, bardzo późno. W związku z tym na formalną kampanię wyborczą zostało niewiele czasu. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jeszcze ważniejsza to fakt, że te wybory, które się odbyły na przełomie czerwca i lipca 2020 roku, zostały przeprowadzone w terminie niekonstytucyjnym. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej bardzo precyzyjnie określa termin wyborów prezydenckich i ten termin, który został przez polityków wybrany na przeprowadzenie wyborów, w tych granicach konstytucyjnych się nie mieścił w żaden sposób. W związku z tym można powiedzieć, że wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odbyły się w terminie niezgodnym z konstytucją. Istniała zatem podstawa do tego, by Sąd Najwyższy, działający w składzie Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, by Sąd Najwyższy uznał niezgodność tych wyborów z konstytucją, ale tak się nie stało. Sąd Najwyższy działający w składzie Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych podjął decyzję, wydał orzeczenie o ważności tych wyborów, co stanowiło formalną podstawę do zaprzysiężenia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy na drugą jego kadencję. Nie zmienia to faktu, że z punktu widzenia konstytucyjnego istniały wszelkiego rodzaju okoliczności do tego, żeby kwestionować skutecznie legalność tych wyborów. Co więcej, sama legalność Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych została w późniejszym terminie, kilka miesięcy temu, podważona przez Europejski Trybunał Praw Człowieka. W związku z tym pytanie o ocenę prawną tych wydarzeń jest cały czas otwarte, cały czas tutaj pozostaje pole do dyskusji. Tym bardziej, że zarówno Trybunał Strasburski, jak i wiemy o tym również Trybunał Luksemburski, kwestionują legalność też innej Izby Sądu Najwyższego, czyli Izby Dyscyplinarnej. Kolejne pytanie, jakie się pojawia w związku z działaniem władzy publicznej w czasie pandemii COVID-19, to ocena efektywności tychże działań. W moim przekonaniu działania podejmowane przez władzę publiczną w okresie pandemii, a zwłaszcza w okresie, w którym ta pandemia wykazywała tendencję do nasilania się, były mocno nieefektywne, mocno nieskuteczne, co wynikało z faktu, że nie został właśnie wprowadzony stan klęski żywiołowej. W efekcie czego politycy, moim zdaniem, obawiali się podejmowania bardziej radykalnych działań bez odpowiedniej podstawy prawnej. Ceną, jaką zapłaciliśmy za to wszystko, były nasilające się okresy wzrostu epidemii i liczby ofiar, które odnotowano w szczytowych momentach tejże epidemii. Dlatego też pod względem prawnym, pod względem konstytucyjnym sposób działania władzy publicznej należy ocenić bardzo krytycznie. W moim przekonaniu nie zostały zachowane tutaj odpowiednie standardy konstytucyjne, tym bardziej, że konstytucja przewiduje odpowiednie procedury na czas działania państwa w okresie największych zagrożeń. Plusem natomiast bez wątpienia jest to, że my jako obywatele w czasie trwania pandemii COVID-19 spotkaliśmy się z różnego rodzaju nowoczesnymi rozwiązaniami w funkcjonowaniu administracji publicznej, z rozwiązaniami, które w dużej mierze pozostają aktywne po dzień dzisiejszy. Cały sposób funkcjonowania e-administracji, administracji elektronicznej, wykorzystywania podpisu elektronicznego, wykorzystywania aplikacji prowadzonych przez odpowiednie urzędy na stronach internetowych, to są funkcje, które pojawiły się w dużej mierze w czasie trwania epidemii, zwłaszcza w ciągu pierwszych kilku tygodni. I nawet jeżeli funkcjonowały one wcześniej, to na pewno nie były wykorzystywane w tak szerokim zakresie, jak miało to miejsce w czasie trwania epidemii. Na okoliczność wydarzeń, o których Państwu powiedziałem, pracownicy zatrudnieni w Instytucie Nauk o Polityce i Administracji Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach wydali publikację w języku angielskim zatytułowaną, tłumacząc na język polski, System polityczny Rzeczypospolitej Polskiej w czasie trwania pandemii COVID-19, w którym to wykładają sposób funkcjonowania państwa polskiego w pierwszych kilku miesiącach obowiązywania stanu epidemii. Wydaliśmy tę książkę w języku angielskim. Ja jestem redaktorem tejże książki, żeby zapoznać czytelnika zagranicznego z problemami, które dla nas, jako obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, nie są być może aż tak bardzo już w tym momencie absorbujące, ale z punktu widzenia obserwatora zagranicznego, który przeprowadza też analizy porównawcze z innymi państwami, uważamy, że wkład nasz w poznanie prawne tej sfery funkcjonowania naszego państwa jest bardzo, bardzo cenny. Wśród autorów, którzy pojawiają się w tej publikacji, występuje pan profesor Jerzy Kolarzowski, pan profesor Bartosz Nowakowski, pani profesor Urszula Nowicka, pan doktor Karol Pachnik, pan mecenas Piotr Żywiecki oraz ja, doktor habilitowany Krzysztof Prokop, profesor Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach, jako redaktor tegoż opracowania oraz autor kilku rozdziałów i podrozdziałów w tymże opracowaniu. W ten sposób my, jako pracownicy Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach, staramy się zapoznać czytelnika zagranicznego z tymi problemami, z którymi państwo polskie musiało się zmierzyć w czasie trwania epidemii COVID-19 w pierwszych jej miesiącach, mniej więcej do końca 2020 roku.